Cześć, witamy serdecznie z Bellatora. Trwa załadunek układarki gąsienicowej Vögele tysiąc osiemset kreska dwa. Kolejny raz Adaś za sterami. Tak więc załadunek, myślę, pójdzie gładko, tym bardziej, że mamy tutaj delikatne, łagodne najazdy, więc nie ma strachu. Trochę układarka pójdzie na pewno w górę na przełamaniu, ale to wszystko będzie małe bujnięcie i już za chwilę opadnie. A jeśli szukacie maszyn drogowych na wynajem, to serdecznie zapraszamy do kontaktu. To tyle na razie. Trzymajcie się.